Jestem Rachel, a moje życie miało być cichą, przewidywalną historią. 22 lata małżeństwa, przytulny dom pod Pittsburghiem i mąż, którego myślałam, że znam od podszewki, ale pod powierzchnią naszej przedmieściańskiej rutyny rozprzestrzeniała się ciemność, zdrada tak niewyobrażalna, że zrujnowała wszystko, co było mi drogie. Wyobraź sobie to. Mężczyzna, któremu ufałam z całego serca, Mark, handlował moją godnością jak tanią żetoną pokerową, aby spłacić dług wobec jego najbliższych przyjaciół. W chwili, gdy usłyszałam jego nikczemny plan, mój świat się przewrócił, a gniew i złamane serce spadły na mnie jak fala pływowa. Odeszłam zdecydowana odbudować się z popiołów, ale to, co stało się później, w słabym świetle małego mieszkania z tymi samymi przyjaciółmi, zmieniło wszystko w sposób, którego nigdy się nie spodziewałam. Zostań, bo prawda o tamtej nocy może cię zszokować. Wyobraź sobie to. Cichy brzęk lodówki w środku nocy, jedyny dźwięk przerywający ciszę w mojej kuchni. Jestem Rachel, 47 lat, siedzę tutaj w małym przedmieściu tuż pod Pittsburghiem w Pensylwanii, gdzie ulice są ciche, a domy wyglądają tak samo. Moje życie na powierzchni jest tak przewidywalne, jak zmieniające się pory roku. Od 22 lat jestem mężatką z Markiem, który ma 50 lat i spędza dni pod maskami samochodów jako mechanik. Jestem tylko niepełnoetatową asystentką administracyjną w lokalnym gabinecie dentystycznym, kimś, kto zawsze trzymał się rutyny jak liny ratunkowej. Stabilność jest moją kotwicą, a przynajmniej tak myślałam. Ale pod spokojem jest nurt napięcia w moim małżeństwie, cicha burza, której jeszcze nie mogę nazwać, tworząca się między mną a Markiem. Wcześnie zdecydowaliśmy, by nie mieć dzieci. Decyzja ta wydawała się wtedy dla nas właściwa. Nasze życie razem to patchwork wygodnych nawyków, niedzielne obiady, wspólna kawa rano, te same stare kłótnie, które nigdy się nie rozwiązują. Ale jest też ciężar niewypowiedzianych frustracji, rzeczy, które pochowaliśmy pod latami przywiązania. Jednak nie jesteśmy sami w tym naszym małym świecie. Mark ma dwóch bliskich przyjaciół, którzy są częścią naszego kręgu od ponad dekady. Jest Derek, 48 lat, postawny pracownik budowlany, którego śmiech mógłby trząść ścianami, zawsze wypełniając pokój swoją ogromną obecnością. Potem jest Ethan, 45 lat, spokojniejsza dusza, księgowy z ostrym dowcipem, który przecina rozmowy jak nóż.
My czworo spędziliśmy niezliczone weekendy razem, grille w naszym ogródku z zapachem węgla unoszącym się w powietrzu. Wciąż pamiętam dzień, kiedy spotkałam Marka, jakby to była scena z starego filmu odtwarzającego się w moim umyśle. Było to na ślubie wspólnego znajomego, oboje w połowie naszych dwudziestek, trochę niezręczni w wypożyczanych, eleganckich strojach. Siorbiłam tani szampan w pobliżu parkietu, a tam był on, oparty o stół, wyglądający równie nie na miejscu co ja. Zaczęliśmy rozmawiać o muzyce, dokładnie klasycznym rocku, Zeppelin, Hendrix, The Stones. Klikaliśmy, odnosząc się do wspólnej obsesji na punkcie płyt winylowych i gitarowych riffów, które mogłyby wyrwać ci serce. Ta noc przerodziła się w nocne wypady do dinerów, potem randki, a potem wspólne życie. To nie zawsze były fajerwerki, ale było to stabilne, bezpieczne. Zbudowaliśmy coś, co myślałam, że będzie trwało wiecznie. Nasz dom stał się odzwierciedleniem tej stabilności. Skromne miejsce z dwoma sypialniami na obrzeżu miasta, z trawnikiem z łatami, który nigdy nie może być całkowicie okiełznany i garażem pełnym narzędzi Marka. Zapach oleju i metalu zawsze był przyklejony do niego, gdy wracał po długim dniu, a ja żartowałam sobie, że zamienia nasz podjazd na złomowisko, ale z biegiem lat pojawiły się drobne rysy. Z początku malutkie rzeczy, pominięte obiady, ostre słowa o niczym. Mówiłam sobie, że to tylko zużycie czasu, nic, czym nie warto się martwić. Ale w głębi duszy wiedziałam, że coś jest nie tak. Mark zawsze miał skłonność do hazardu, coś, co myślałam, że opanował dawno temu, kilka dolarów na grę tu i tam, pokerowa noc z kolegami. Myślałam, że to nieszkodliwe, ale ostatnio wracał do domu później niż zwykle, a jego twarz była napięta od stresu. Siedziałam przy stole jadalnym, a przyćmione światło rzucało długie cienie przez pokój, kiedy Mark w końcu otworzył się na temat tego, co go dręczyło. Jego ręce bawiły się serwetką, rozdzierając ją na maleńkie kawałki, a jego oczy unikały mojego wzroku. Zaczynał powoli, jego głos był niski, przyznając, że narobił sobie dług, spory. 7200 dolarów dokładnie, z nielegalnych gier w pokera, które przysiągł zakończyć lata temu. Mój żołądek opada, gdy liczba zapada w pamięć. Ledwo mogę oddychać, gdy mówi mi, komu jest winien pieniądze, Derekom i Ethanowi, jego tak zwanym najlepszym przyjaciołom, którzy rzekomo pożyczyli mu pieniądze kilka miesięcy temu, oczekując spłaty z odsetkami. Czuję, jak gorąco wzrasta w mojej piersi. Mój głos staje się ostry, gdy żądam wiedzy, jak mógł być tak lekkomyślny, jak mógł postawić na szali nasze bezpieczeństwo, jakby to nic nie było.
Teraz chodzę w te i z powrotem. Moje ręce drżą, czekając na jakiś rodzaj wymówki, która mogłaby to wszystko usprawiedliwić. Ale potem mówi to. Te słowa uderzają mnie jak pociąg towarowy. Aby spłacić dług, zgodził się oddać mnie Derekowi i Ethanowi na weekend. Zamarłam. Mój umysł łapie się na próbie zrozumienia tego, co właśnie usłyszałam. Pokój wydaje się wirować, ściany zamykają się, podczas gdy wpatruję się w niego, czekając, aż cofnie to, że to żart. Ale tego nie robi. Jęczy, próbując złagodzić cios, mamrocząc, że to tylko tymczasowe porozumienie, że zawsze mnie lubili w sposób, który przyprawia mnie o dreszcze. Moje serce bije tak mocno, że słyszę je w swoich uszach. Odraza przetacza się przeze mnie, surowa i gorzka, pomieszana z tak głęboką zdradą, że czuję się, jakby mnie wyrwano wnętrzności. Ufałam mu 22 lata mojego życia, a to jest to, do czego to doprowadziło? Chora umowa, by dać mnie na wymianę, jakbym była jakąś walutą? Nie mogę nawet na niego spojrzeć. Naruszenie tego, sama śmiałość, sprawia, że czuję się, jakbym tonęła we własnym domu. Nie mówię już ani słowa. Wstaję, biorę torebkę z blatu i wychodzę za drzwi. Chłodne nocne powietrze uderza moje twarzy jak policzek. Nie oglądam się za siebie. Nie mogę. Mój umysł to wir złości i bólu, gdy jadę do taniego motelu na obrzeżach miasta, takiego rodzaju miejsca, gdzie neonowy znak migocze, a pościel pachnie lekko dymem papierosowym. Przez 2 dni zamykam się tam ledwie śpiąc, patrząc na popękany sufit, odtwarzając słowa Marka raz za razem. Jak mógł nawet pomyśleć o czymś tak podłym, jak mogłam być tak ślepa na to, kim naprawdę jest. Ale trzeciego dnia podejmuję decyzję, mam dość ukrywania się. Wymeldowuję się z tego obskurnego pokoju i wykorzystuję oszczędności, które trzymałam w tajemnicy, pieniądze, o których Mark nigdy nie wiedział, by wynająć małe mieszkanie w centrum. To nic wielkiego, tylko jednopokojowe z odpadającą farbą i widokiem na ceglaną ścianę, ale wejście przez te drzwi z własnym kluczem jest jak wyzwolenie. To także przerażające, wiedzieć, że jestem na swoim własnym po raz pierwszy od dziesięcioleci, ale teraz jest we mnie jakiś ogień, potrzeba odzyskania swojego życia. Niedługo później Mark dzwoni. Jego głos trzeszczy przez telefon, gruby z desperacją, błagając, żebym wróciła. Przysięga, że nie miał tego na myśli, że był poza rozumem ze strachu o dług, że nigdy by nic mi się nie stało. Słyszę drżenie w jego słowach, sposób, w jaki chwyta się brzytwy, ale jest już za późno. Każda sylaba wydaje się kłamstwem, tanim próbę wymazania tego, co zrobił.
Ściskam mocniej telefon, zaciśnięta szczęka i przerywam mu w pół zdania. Rozłączam się bez pożegnania, serce wali, ale moja determinacja jest jak stal. Nie wracam. Nigdy. Tydzień później znajduję się w barze kilka przecznic od mojego nowego miejsca, w takim, gdzie stoły są lepkie od tłuszczu, a powietrze pachnie spaloną kawą i przypalonym bekonem. Jestem tam, żeby spotkać się z Derekiem i Ethanem. Zmagam się z decyzją, czy w ogóle stawić im czoła, ale muszę powiedzieć swoje, powiedzieć im dokładnie, co myślę o tej pokręconej sytuacji, w którą Mark nas wszystkich wciągnął. Ale gdy siedzę naprzeciwko Dereka i Ethana w tym barze, dzieje się coś nieoczekiwanego. Nie są aroganccy ani wymagający, zamiast tego wyglądają na niemal tak wstrząśniętych jak ja. Ich przeprosiny nadchodzą szybko, ich głosy ciężkie od żalu, twierdząc, że nigdy nie chcieli, aby sytuacja tak się wymknęła spod kontroli. Twierdzą, że tylko pożyczyli Markowi pieniądze, aby mu pomóc, nie aby go uwięzić, ani mnie. Nie jestem pewna, czy im wierzę, nie całkiem, ale jest w ich oczach surowa uczciwość, która kruszy moją złość, zostawiając na jej miejscu zamieszanie. Kiedy proszą, aby w późniejszym czasie odwiedzić moje nowe mieszkanie na spokojnie w ustronnym miejscu, waham się. Wszystkie instynkty podpowiadają mi, aby powiedzieć nie, aby wyciąć ich na zawsze ze swojego życia. Ale jest we mnie jakaś część, może ta część, która jest zmęczona ucieczką od wszystkiego, która kiwa głową i się zgadza. I tak jesteśmy tutaj, we trójkę, w moim maleńkim mieszkaniu tej nocy. Słabe oświetlenie z jednej lampy rzuca miękkie cienie po pokoju, ledwo oświetlając popękane ściany i skąpe meble. Półpusta butelka whisky stoi na stoliku kawowym, jej bursztynowy blask odbija światło, gdy przechodzimy ją między sobą. Każdy łyk spala trochę więcej napięcia. Jesteśmy stłoczeni na mojej kanapie z drugiej ręki, tkanina wytarta przez lata użytkowania, a w powietrzu wisi nerwowa energia, jak statyczność przed burzą. Czuję puls w gardle, moje ręce bawią się rąbkiem koszulki, gdy nieudolnie prowadzimy małą rozmowę, pogoda, praca, cokolwiek, byleby uniknąć słonia w pokoju. Ale potem rozmowa się zmienia, jakby tama pękła i robi się cięższa, bardziej prawdziwa. Derek z szorstkimi, zgrubiałymi dłońmi opartymi na kolanach patrzy na mnie z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie widziałam. Jego głos jest niski, prawie jak warczenie, gdy przyznaje, że zawsze uważał mnie za atrakcyjną, zawsze zauważał, jak siebie noszę, nawet w cichych momentach.
Łapię oddech, a zanim to przetwarzam, Ethan wtrąca się. Jego zwykle ostry ton jest złagodzony, wyznając, że czuł ze mną więź, która wykracza poza przyjaźń. Następnego ranka budzę się w pustym mieszkaniu. Cisza jest niemal ogłuszająca po intensywności poprzedniej nocy. Kanapa jest wciąż lekko wgłębiona tam, gdzie siedzieli Derek i Ethan, ale już ich nie ma. Na stoliku kawowym, wsunięta pod pustą butelkę whisky, znajduję notatkę połuskaną w niechlujnym piśmie Dereka. Jest krótka, prosta, ale ciężka od znaczenia. Dziękują mi za to, że ich wpuściłam, za podzielenie się momentem, którego nikt z nas się nie spodziewał i obiecują szanować jakąkolwiek ścieżkę, którą zdecyduję się obrać dalej. Moja klatka piersiowa się zaciska, gdy to czytam, mieszanka ulgi i niepewności zalewa mnie. Składam papier i wkładam do szuflady, jeszcze nie gotowa zadecydować, co to wszystko dla nas znaczy. Tydzień później podejmuję pierwszy prawdziwy krok w kierunku zamknięcia rozdziału w moim życiu. Siadam z prawnikiem w ciasnym biurze, które pachnie starą kawą i papierami, podpisując wstępne dokumenty do złożenia wniosku o rozwód od Marka. To nie była decyzja, którą podjęłam lekko, ale po wszystkim nie ma już odwrotu. Gdy wręczam mu papiery w naszym starym domu, przygotowuję się na burzę. Otwiera drzwi, jego twarz już zasłonięta jest cieniem zmęczenia, a kiedy widzi, co trzymam, jego szczęka zaciska się mocno. Najpierw w jego oczach miga gniew, ostre, tnące spojrzenie, które powoduje, że mój żołądek się skręca, ale potem przemija w coś innego. Rezygnacja, może nawet porażka. Tym razem nie walczy ze mną, nie błaga. Po prostu podpisuje tam, gdzie trzeba. Mruczy coś o tym, że przeprasza i zamyka drzwi. Stoję tam na werandzie przez chwilę, ciężar 22 lat opuszcza moje ramiona, ale to nie jest tak wyzwalające, jak myślałam, że będzie. To jest po prostu ciężkie. Mijają miesiące, a życie zaczyna nabierać nowego rytmu. Utrzymuję kontakt z Derekiem i Ethanem, widując ich czasami nie jako coś określonego czy zobowiązującego, ale jako coś niewypowiedzianego. Więź, którą wszyscy nadal odkrywamy. Spotykamy się czasem na kawę lub nocne przejażdżki, gdzie światła miasta rozmywają się obok nas i rozmawiamy o wszystkim i o niczym. Tam jest bliskość, ciche zrozumienie. Nie zapomnij zasubskrybować, polubić i skomentować, jeśli podobała Ci się ta historia. To pomoże nam tworzyć dla Ciebie bardziej angażujące historie.